Justyna zainicjowała konflikt wielokrotnie i za każdym razem potem się z tego wycofuje, robi z tego trochę spektakl, że ona przecież ojejku, my się przecież kochamy.
Bo wspomniała Pani o programie The Voice of Poland. Możemy się Pani spodziewać w kolejnym sezonie i czy, bo w, jednym, w jednej z edycji jest teraz Justyna Steczkowska, w drugiej Maryla Rodowicz, w tym The Voice of Senior. Z którą z nich, bo tutaj były różne historie między wami dwie, tymi dwiema a panią, z którą z nich wolałaby pani pracować?
To znaczy chyba z panią Marylą, mimo tego, że kiedyś jakiś konflikt ona zainicjowała, ale ten konflikt zainicjowała tylko raz. Justyna zainicjowała konflikt wielokrotnie i za każdym razem potem się z tego wycofuje, robi z tego trochę spektakl, że ona przecież ojejku, my się przecież kochamy.
Edyta Górniak zaśpiewała to naprawdę pięknie. Pozdrawiamy Edytę Bartosiewicz i Edytę Górniak. Kochane Edyty, całujemy was, kochamy, przytulamy.
Nie wiem, może to jest taki sposób na tytuły w gazetach, nie wiem. Nie rozkminiłam tego, nie poświęcam temu więcej uwagi, ale faktycznie z panią Marylą rozmawiałam ostatnio w Opolu za kulisami. To tak bardzo szczerze, serdecznie jej po prostu współczuję tego, że ma tyle zmian w życiu, w takim momencie życia, a poza tym poznałam jej syna, uroczy, bardzo taki elegancki człowiek, więc myślę, że to miałbyśmy może więcej wspólnych tematów i, i, i żartów, tak mi się wydaje. Więc odpowiadając na pytanie, czy wrócę, pod warunkiem, że będę miała naturalną, e, radosną e, atmosferę współpracy, bo to jest dla mnie najważniejsze. Ja już przepracowałam tyle lat, że ja chcę pracować tylko wtedy, kiedy ja wiem, że mam ten team, z którym ja się dobrze czuję, bo to jest praca po, po wiele, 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 wiele godzin, bez spania, nie ma czasu na zjedzenie, boli kręgosłup, skóra jest zmęczona, bo jest, bo pomijając wszystko, jest po prostu ogromna presja, bo jak się ma te dziewięć czy jedenaście kamer na sobie i trzeba dać dla programu wystarczająco ciekawy footage potem do montowania, to trzeba być dobry, po prostu w dobrej relacji. I ja nie chcę być przed, kiedy kamery mi zaglądają w oczy i widać wszystko na mojej twarzy, prawda? To ja nie chcę po prostu zabierać, jakby zamykać siebie w takiej jakiejś kuli, że mówić tylko to, co jest poprawne, tylko chcę być sobą i się cieszyć takim programem, pozwolić sobie na spontaniczność. Więc jak będę mogła sobie pozwolić na spontaniczność, czyli we właściwym towarzystwie trenerów, to zawsze tak, tak, tak. To jest taki program, mimo, mimo że jest bardzo dużo godzin po pracy, to jest to fajny program.